Jarosław Modzelewski jest jednym z najważniejszych współczesnych polskich malarzy. Studiował w Warszawskiej Akademii Sztuk Pięknych. Dyplom obronił w 1980 roku w pracowni Stefana Gierowskiego. Jego pierwsza faza twórczości to lata 80. i współpraca z grupą, jedną z najważniejszych ówczesnych grup artystycznych, malarskich grup artystycznych, którą tworzył wspólnie z Markiem Sobczykiem, Ryszardem Woźniakiem, Ryszardem Grzybem, Pawłem Kowalewskim i Włodzimierzem Pawlakiem. Jednak malarstwo Modzelewskiego od razu było nieco osobne, odrębne od stylu uprawianego przez jego kolegów z grupy. Brak w jego twórczości tej ekspresji i nonszalanckiego gestu, który charakteryzował obrazy innych członków grupy. Malarstwo Modzelewskiego zawsze było bardziej eleganckie, zdyscyplinowane. W jego obrazach pojawiają się monochromatyczne płaszczyzny, barwne. Jest to takie malarstwo półabstrakcyjne, w czym widać też chyba ślad jego nauczyciela Stefana Gierowskiego. W drugiej połowie lat 80. ten styl ulega zmianie, staje się bardziej realistyczny, postaci nabierają wolumenu, pojawia się architektura, która tworzy przestrzeń. Obraz Hygeny z 1990 roku w kolekcji Centrum Sztuki Współczesnej Zamek Ujazdowski należy właśnie do tej grupy obrazów z drugiej połowy lat 80. Tytuł możemy rozumieć jako higiena. Słowo pochodzące z greki. Higiea była grecką boginią odpowiadającą za czystość, zdrowie, to co dzisiaj byśmy nazwali zabiegami higienicznymi. I obraz właśnie taką scenę zabiegów higienicznych przedstawia. Widzimy scenę w łazience, dwoje postaci, nagi mężczyzna i kobieta. Mężczyzna siedzi po lewej stronie, kobieta przesłonięta półprzezroczystą zasłoną. Całość dopełnia kilka jeszcze form. Chodniczki pod stopami postaci dekorowane kolorowymi prostokątnymi formami. Po lewej stronie półka, dwa ręczniki i łazienkowe utensylia na półce i u góry fryz, złożony z czarnych kwadratów na błękitnym, niebieskim tle. Czyli tych elementów w obrazie tak naprawdę mamy bardzo niewiele i widać, że obraz nie tylko mówi o zabiegach higienicznych, o czystości, ale też jest czysty pod względem formalnym. Posłuchajmy, co sam artysta napisał o tym obrazie. Hygene jest obrazem dużym, powstałym z zachwytu nad małą wycinanką, a ta z kolei powstała z myślenia o czystości. Czystość pozwala ciału swobodnie oddychać. Pozwala też wywęszyć właściwe zapachy. Na przykład mężczyzna może poznać po zapachu kobiety, czy może spłodzić z nią zdrowe dzieci. Czystość uzyskujemy w łazience najczęściej. Zastanawiające jest, że nawet u estetycznych barbarzyńców łazienka potrafi być miejscem pełnym smaku. Te chodniczki, te ręczniczki, te zasłonki półprzezroczyste. Jednak czy w tym obrazie chodzi tylko o czystość formy i czystość ciała? Gdy przyjrzymy się relacji pomiędzy kobietą a mężczyzną, zobaczymy tutaj pewne napięcie. Mężczyzna jest bierny, tylko głowa i wzrok zwrócone w stronę kobiety. Kobieta jest aktywna, wysuwa rękę w stronę mężczyzny, w tej ręce trzyma mydełko, może to jest mydełko, może to jest gąbka. No widać ewidentnie, że próbuje zachęcić mężczyznę do działania, a więc kobieta jest aktywna, próbuje wyrwać tego mężczyznę z marazmu. Można powiedzieć, że go uwodzi, a może nawet go kusi. Tutaj odnosimy się do innego tekstu, do innej opowieści, do Księgi Rodzaju, gdzie również mieliśmy dwoje ludzi, aktywną kobietę i biernego mężczyznę. Oni również byli sami i byli nadzy. I można powiedzieć, że te postaci w obrazie Modzelewskiego też są sami na świecie, bowiem ich horyzont ich świata wyznacza prostokątna rama płótna. Kobieta próbuje zachęcić, uwieść mężczyznę. Czy go kusi? Zobaczmy, że w obrazie biblijnym, do którego się odnoszę, też jest mowa właściwie o czystości, ale raczej o utracie tej czystości, która była skutkiem zerwania owocu z drzewa dobrego i złego. Wróćmy jednak do obrazu Jarosława Modzelewskiego. W końcu tutaj mamy scenę bardzo prozaiczną. Być może te odniesienia biblijne są na wyrost, być może jest to nadinterpretacja, być może kobieta zachęca mężczyznę tylko do jakiejś bardzo prostej czynności, na przykład do tego, by umył jej plecy. Tak więc o czym jest właściwie obraz Jarosława Modzelewskiego? Czy mówi nam o czystości, czy o czymś zupełnie przeciwnym? A może jest to obraz o tęsknocie za czystością w różnym znaczeniu, nie tylko w znaczeniu cielesnym.